Witajcie! Przez sobotni, świąteczny w sumie weekend otrzymałem po sąsiedzku takie ciekawe urządzenie. O, w sumie to nie ma co <laughs> oszukiwać. Jest to wzmacniacz w obudowie jakiegoś multimetru, urządzenia pomiarowego. Jest to własnoręczna konstrukcja sąsiada, więc tutaj pozdrawiam pana Tadeusza i Przemka. Mamy to w sumie zrobione jest to z Toski 303. Spróbujemy zaraz do tego zajrzeć, jak to dokładnie wygląda w środku. Tutaj jest taka pętla głośnikowa i do niej są przełączniki, to mi też sąsiad tłumaczył, ale fajnie jak sobie to po prostu zobaczę sam i obczaję. Są dwa wyłączniki sieciowe, główny i frontowy. To są te przełączniki, o których mówiłem. Tu mamy standardowe gałki plus selektor wyjść, wyjście słuchawkowe stereo, kontrolka pracy. Dużo nie ma. Dobra, teraz pytanie. Jak się do tego zabrać? Chyba zaczniemy od poluzowania tyłu. Ojej. Dobrze skręcone. Solidne śruby. Widać, że tu wszystko było ładnie wycinane. Tak lekko unieść trzeba. O, nawet są kondensatory na wejściach, więc się sąsiad tutaj troszeczkę postarał, produkował też do wejścia i wyjścia głośnikowego dosyć grube przewody, więc to musiało działać. Bałem się, że są może cienkie, ale przecież sąsiad wie, co robi. I tada! Co mamy? Toskę, tak? Oryginalny transformator z bezpiecznikami. Tak więc tak, mamy główny elektrolit wymieniony oczywiście. Zamiast podwójnego mamy dwa pojedyncze. Cała kondensatorada pozmieniana. Stopnie mocy oryginały.
Tutaj przewody fajnie poukładane, widać, że to trochę kosztowało pracy. Jak mówiłem, wszystkie kondensatory powymieniane, nawet te małe. Tutaj widać, że jakieś lepsze są włożone. Więc już na dożywociu. Już nie pamiętam, jak to w Tosce było, czy po prostu on tutaj ten wzmacniacz, ta płytka została jakoś przycięta, czy... Chyba tak, była chyba wycinana trochę. Ten moduł radiowy tu chyba na samej krawędzi jest, to się wszystko zgadza. Ta płyta bezpieczników, ona chyba była gdzie indziej. Chociaż już nie pamiętam. Musiałbym rozebrać Toskę, <laughs> żeby porównać. Aczkolwiek fajnie jest to zrobione, bardzo solidna obudowa, radiator na zewnątrz, co daje nam na pewno dobre chłodzenie. Jeszcze przeanalizujmy sobie wyłącznik sieciowy. Tak, po prostu jest to dodatkowy przełącznik. Dodatkowy w pętli, tak. Jeden powoduje, że drugi już nie będzie działał. Mostek oryginalny, tranzystory oryginalne. Chyba trzeba będzie zaraz to podłączyć i pograć trochę. Do wyjścia głośnikowego, tak. Rezystory są na jacku. Dobra, odpalamy pierwsze botowanie, oczywiście przez żarówkę. Dla bezpieczeństwa. O, świeci się.
Jeżeli to oglądacie, napiszcie w komentarzu ketchup. Pozdrawiam serdecznie, dzięki jeszcze raz sąsiadowi za udostępnienie sprzętu, w sumie za podarowanie go. I zdrowia wszystkim, trzymajcie się!
Coś przełączniki jednak nie działają. Trzeba będzie może wymienić, ewentualnie gdzieś coś jest zwarte. Pobór z sieci to około 15 W, czyli wzmacniacz jakby normalnie pracuje. Damy głośność na minimum, podłączymy głośnik.
It's a good show.